Moim i Państwa gościem jest Lech Majewski, wybitny reżyser, nie tylko zresztą artysta, pisarz, malarz, człowiek renesansu, można by powiedzieć.
No teraz to się mówi na człowieka renesansu kogoś, kto śpiewa i tańczy. To, ale robię różne rzeczy, tak. No, w renesansie było to dość popularne, żeby się zajmować różnymi dziedzinami. Ja zawsze jestem zafascynowany twórcami renesansu. Zresztą daję temu dowód w swoich filmach, chociażby Młyn i Krzyż i Peter Bruegel. A je podziwiam ich i są dla mnie takim niedościgłym wzorem, a jak można rozbudować sobie ciekawość świata i tworzenia, interpretowania tego świata. Więc to jest mi bardzo bliskie określenie, aczkolwiek ono się zdewaluowało w dzisiejszych czasach, bo wystarczy, że ktoś robi jakieś dwie czy trzy rzeczy i od razu mówią o nim, że jest człowiekiem renesansu.
Więc jak pan myśli, czy, czy jednak ci prawdziwi artyści renesansowi jednak wciąż są chyba pośród nas?
I trudno jest mi mówić o tym, natomiast y, niestety nastąpiła taka ścisła specjalizacja. Ten dwudziesty wiek zachorował na taką bardzo wybiórczą specjalizację, co doprowadziło do tego, że zarówno w, zarówno w nauce, jak i w sztuce ludzie po prostu wpadli w takie dołki i specjalizują się w bardzo wąskich dziedzinach, nie widząc kontekstu, a ten kontekst jest bardzo istotny, bo te dziedziny, obojętnie czy porównamy medycynę, czy fizykę, czy chemię, czy sztukę, one w sumie się uzupełniają. Nie na darmo wielu lekarzy maluje, rzeźbi. No to jest coś takiego, że mm, nie jesteśmy tylko tą jedną rzeczą, a jesteśmy zanurzeni w tym sumarycznym doświadczeniu. Więc e, to jest bardzo istotne, żeby nie zgubić również tego widoku całości.
Film Dolina Bogów powstał w Centrum Technologii Audiowizualnych, między innymi we Wrocławiu to założył Zbigniew Rybczyński, który miał tą ideę, żeby to było takie miejsce renesansowych spotkań właśnie artystów i naukowców, żeby to połączyć ze sobą, żeby znowu powrócić do tych renesansowych wzorów w najlepszym tego słowa znaczeniu.
No tak, rozmawialiśmy z Zbyszkiem, ze Zbyszkiem o tym i nawet te pierwsze ruchy, jakie ja wykonywałem przy Dolinie Bogów, to właśnie były rozmowy ze Zbyszkiem. No potem już Zbyszka nie było w Cecie, natomiast Pojawili się nowi ludzie i bardzo dobrze się z nimi współpracowało i udało się ten film dokończyć. Głównie właśnie te wszystkie sceny blue screenowe, green screenowe kręciliśmy w Cecie i no tutaj mieszkali w hotelu we Wrocławiu zarówno Malkovich, jak i Josh Hartnett, jak i Berenice Marlohe, Keir Dullea, cała ta plejada gwiazd, która występuje w tym filmie.
Tak, z tego co słyszałem, mówi się o tym, że John Malkovich lubi wracać incognito do Wrocławia, tak się we Wrocławiu mówi.
No tak, on polubił to miasto. Zresztą nie tylko on, Berenice tutaj również bardzo dobrze się czuła, ta dziewczyna Bonda. W ogóle wszyscy tutaj dobrze się czuliśmy i tak z sentymentem wspominamy Wrocław.
Tak, a z kolei Dolina Bogów to jest film o tym, że czasami z absurdalnością świata trzeba walczyć absurdem. Czy pan też walczy z absurdalnością świata i właśnie w ten sposób?
Wie pan, to już widzowie muszą zdecydować, nie ja. Aczkolwiek no jest takie podejście, że, że z absurdalnością świata trzeba walczyć absurdem. No nie można się poddać absurdowi. W jakimś sensie we Wrocławiu tutaj też działa pomarańczowa alternatywa. Dzisiaj mamy trochę inną rzeczywistość, ale również jest absurdalna, a przynajmniej robi się coraz bardziej absurdalna. I wydaje mi się, jakaś ekwiwalencja pomarańczowej alternatywy przydałaby się do tego absurdu, który występuje teraz, z tym pomieszaniem pojęć, kategorii, płci, wszystkiego, politycznych pomieszań, no tych, tych całych takich zburzonych konstrukcji, które ludzie się w tym gubią, właściwie niepewnie chodzą po tych gruzach, to znaczy to nie jest tak, że idą po twardym gruncie, tylko idą po gruzach czegoś. No, rozwaliliśmy wszystkie kanony, rozwaliliśmy kanony piękna, dwudziesty wiek zniszczył człowieka wojnami, totalizmami i w wyniku tego żyjemy trochę na takiej połamanej przestrzeni i nawet ta sztuka współczesna oddaje tą połamaność i tą taką kikutowość tego. Parki są pełne takich jakichś niedorobionych rzeźb, jakichś połamanych rur, które udają sztukę. No gdzieś to piękne. Moim przyjacielem był świętej pamięci Henryk Mikołaj Górecki. Myśmy nie tylko przyjacielem, ale też sąsiadem. Myśmy w Katowicach często rozmawiali ze sobą. Zresztą w pięciu moich filmach jest jego muzyka. Również w Basquiacie, amerykańskim filmie, również pojawia się trzecia symfonia. Ponieważ I jego frapowało, co się stało z pięknem. Pytanie, co się stało z pięknem. Więc wielokrotnie do tego tematu podchodziliśmy, jak to się stało, że dwudziesty wiek porąbał siekierami kanony piękna. Zaczęło się pod koniec dziewiętnastego wieku. I jako antidotum na to porąbanie piękna totalitaryzmy były niby takim próbą wznowienia człowieka, kształtu człowieka. To wszystko się sprowadziło do jeszcze większej jatki. Więc to są skomplikowane tematy, a my tu mamy telewizyjny wywiad krótki, więc...
A w Dolinie Bogów jest z kolei Muzeum Biedoty.
Muzeum Nędzy, tak.
Muzeum Nędzy.
Muzeum Nędzy, ten miliarder, multimiliarder, którego gra John Malkovich, on zaczynał właśnie od, od bycia na ulicy, od bycia nędzarzem i gdzieś tam zbudował tą swoją fortunę, ale jego postać jest taką sumą wszystkich bogaczy, których poznałem, chociażby robiąc wywiady z różnego rodzaju superbogatymi ludźmi, którzy kolekcjonują sztukę współczesną i to gdy Basquiata robiłem, to miałem z nimi styczność. I, i my idolizujemy tych ludzi, my ich widzimy jako takich herosów, jako jakieś super o, ważne postacie, które tam trzęsą światem. A tak naprawdę jak się ich pozna i się z nimi rozmawia, to są bardzo krusi, e, nie, niezwykle podatni na lęk ludzie. E, Zresztą mają się czego bać, bo e, pieniądze nie, to nie jest tak, że ma pan ogromne pieniądze i w związku z tym może się komfortowo rozłożyć na kanapie i te... Nie, to po prostu te pieniądze przyciągają dużo złych sił dookoła. Jest coś takiego, że one pochodzą z ciemnej strony niejako, bo one, jak rozmawiałem z tymi miliarderami, oni są pełni lęku o swoich najbliższych, o dzieci. I ich niepokoi to, czy też opresjonuje ich fakt, że nie mogą wyjść do sklepu, do parku, do, muszą być otoczeni jakimiś e, o, gorylami, security guards, muszą całkowicie chodzą w ochronie. No a ci ochroniarze, nie, no nie chcę ich obrażać, ale to nie jest e, najlepsza kompania towarzysząca prywatności czyjegoś życia. No to Presley tam w filmie również poruszam to, jak Presley pod koniec życia już nic nie robił, tylko jadł i rozmawiał z tymi swoimi gorylami. No i tak jak jego córka stwierdziła, i głupiał. No po prostu Już nie mówiąc, że on miał poważną depresję i miał różne inne tam problemy, ale to jest przeklęte życie. No to Jackson, to ja pracowałem w studiu u Lyncha i myśmy tam robili, ja przynajmniej byłem takim artystycznym superwizorem różnego rodzaju klipów muzycznych, tam właśnie Jacksona, Madonny, R E M. Przyczyniłem się do wizualności Losing My Religion R E M, pokazując temu reżyserowi film Paradżanowa. No i widziałem tych wszystkich idoli, widziałem ich z bliska i z drugiej strony, przygotowując Basquiata, widziałem tych superbogaczy i nie ma czego zazdrościć, tak bym to powiedział najprościej. To my mamy wolność.
Tak.
To my możemy iść i chodzić spokojnie po ulicy. Oni nie.
Tak, i nie musimy tworzyć swojego awatara w prawdziwym życiu, jak robi bohater grany przez Malkovicha.
Dokładnie.
A wracając właśnie do pana, czy bardziej się pan czuje artystą myślącym obrazami, czy, artyst, czy, czy artystą opowiadającym historię?
A, a czemu historie nie mogą być opowiadane obrazami? Czy to się wyklucza według pana?
Nie, nie, absolutnie nie.
No więc opowiadającym historię obrazami.
Jak duże to jest wyzwanie?
Wszystko jest wyzwaniem, wie pan, w życiu. A robienie filmu ma, no to jest, to nie jest prosty kawałek chleba, a szczególnie jak w moim wypadku robi się swoje osobiste filmy i swoje osobiste wypowiedzi, gdzie komercyjność tego, co robię, jest dla mnie na drugim czy też na trzecim planie. Muszę powiedzieć, że mimo wszystko, mimo że to nie jest celem mojej pracy filmowej, raczej celem jest mój szacunek do widza. Ja nie chcę widza za, zachachmęcić mu przed oczyma, żeby mu ukraść dwie godziny jego czasu, a on będzie patrzał i tam będzie się działo różne jakieś tam eksplozje i, i inne rzeczy, a, a, i nic z tego nie wyniknie. No, moim podejściem do widza jest raczej mm, odwrotność do tego, co proponuje tak zwany entertainment industry, bo ten entertainment proponuje ucieczkę od siebie, a moja propozycja idzie do porozmawiaj ze sobą. To jest odwrotny kierunek i nie każdy, nie każdy czuje się do tego. Ludzie się boją bardzo samych siebie. Ludzie się boją rozmawiać ze sobą, dlatego uciekają w różnego rodzaju ucieczki. No to jest jedna z formuł nieporozmawiania z sobą samym. Ale wie pan, jak sądząc po odbiorze na świecie, to nie mogę narzekać, bo Pod różnymi szerokościami geograficznymi ciągle dostaję takie wiadomości od ludzi z całego świata, że w jakimś stopniu te filmy no, są dla nich ważne.
Czyli to film jako lustro może być? Lustro, w którym widz może się odbić, odnaleźć siebie, czy odnaleźć pewne problemy, z którymi się zmaga.
No nie powiedzi, nie użyłbym tej metafory, że lustro, to raczej jako poruszenie pewnych strun w człowieku, które jeżeli zaczynają wybrzmiewać, to, to go to niepokoi, jakoś chodzi za tą osobą i, i wtedy jakby szuka odpowiedzi, a przynajmniej no to jakoś siedzi potem w człowieku i no gdzieś tak, ale ja nie jestem odbiorcą, ja jestem twórcą moich filmów, więc trudno jest mi tu mówić, ale cytuję tu trochę tak jak gdyby to, co ludzie piszą w mailach.
Czyli ważne są kino stawiające pytania, właśnie niekoniecznie udzielające odpowiedzi.
Ja nie wiem, czy ja stawiam pytania, to raczej jest taka próba wspólnego myślenia. Znaczy, ty też musisz usiąść i pomyśleć ze mną, czy to są do końca pytania, no to czasami być może są, ale to raczej chodzi... Chciałem cię zaprosić za poważną rozmowę. To niekoniecznie są, że pytania i niekoniecznie to jest lustro, ale to może być pomocne w pytaniach, w lustrze, w widzeniu siebie, na pewno, ale to jest raczej no, forma takiej rozmowy trochę mniej banalnej.
Mniej banalnej rozmowy, ale też film chyba, który powstał trochę w kontrze właśnie do absurdalności, do tej, do filmów komercyjnych, to bardzo odważna wizja.
No to już jest opinia, to dziękuję bardzo, jak pan tak uważa. I ja już nic nie mam do dodania, no bo co?
Ale jednak to, że ten film powstał, to też jest swego rodzaju cud, że udało się go zrealizować mimo tych wszystkich problemów, mimo że nie jest łatwo tak ambitne projekty robić.
No na pewno to jest bardzo dużo pracy i zapalenia zielonych świateł w różnych takich trudnych momentach, zważywszy też budżet i obsadę, jaką miałem i, i ci ludzie jednak zgodzili się grać w moich filmach za bardzo symboliczne wynagrodzenia, a przyzwyczajeni są do hollywoodzkich stawek. E, skalę mojej wizji przy jednocześnie limitowanym budżecie to jest trudno zrealizować, mówię o efektach specjalnych, a jednak jakoś to się dało zrobić. Prawdopodobnie mógłbym otworzyć uniwersytet oszczędzania.
No właśnie, ale czy, mimo, czy to oszczędzanie chyba uczy kreatywności, jak sobie poradzić z tym, że trzeba szukać nowych rozwiązań?
No każde takie nie pójście w nieznane uczy kreatywności. No jeżeli się idzie utartym szlakiem, no to kreatywność nie ma większego znaczenia. Natomiast, bo, bo to już jest sprawdzone, to można się tylko i wyłącznie oprzeć na innych doświadczeniach. Natomiast w momencie, kiedy się wchodzi na nieznany szlak, no to co chwilę wyskakują jakieś niespotykane problemy. Zza drzew wyskakują te duchy, które cię usiłują, usiłują przestraszyć, żeby już dalej nie szedł tą drogą. No ale to są tylko takie mm, a, straszaki, bo tak naprawdę to, to jest tak jak w historiach o bohaterach, no tam zawsze są te siły przeciwne, ale trzeba wierzyć w to, co się robi. Jeżeli się wierzy w to, co się robi, to one potem działają z powrotem za te drzewa.
Ja
Droga wolna.
domyślam się, że scenariusz chyba był bardzo precyzyjny i to jak to było właśnie na poziomie scenariusza? Czy to faktycznie było jeden do jeden mniej więcej, co zobaczyliśmy na ekranie, czy też to się zmieniało w trakcie pracy nad filmem?
No w dużej mierze ten scenariusz ja wypracowałem przez lata. Zresztą na ten scenariusz reagowały te gwiazdy i John Malkovich, i Josh Hartnett. To był ten moment, kiedy oni stwierdzali, że to jest na tyle niezwykła propozycja, że oni chcą w tym uczestniczyć. Ale ja jestem człowiekiem otwartym, to znaczy jeżeli coś się dzieje takiego, czy w plenerze, czy na planie, co, czego nie przewidziałem w scenariuszu, no to uszy i oczy trzeba mieć otwarte, bo to są czasami siły wyższe. Czasami jak im się podoba robota, to wstępują i coś oferują, czasami zaskakującego. I albo bardzo często zaskakującego. I albo człowiek ucieknie przed tym zaskoczeniem, o Boże, to mi miesza plany, moje plany są najważniejsze, albo dostrzeże w tym pewnego rodzaju dar. No myśmy kręcili na przykład na tej pustyni, jaką jest Dolina Bogów, i w temperaturach powyżej czterdziestu stopni bez przerwy pije się wodę, tam opieka medyczna podaje całej ekipie butelki wody, bo to po prostu jest niebywała temperatura i to jest strasznie suchy klimat, taki pustynny. I człowiek się nie poci, ani nie chodzi do ubikacji, bo to <laughs> jakoś lekarz tłumaczył, że jak, jak pijesz, to już od razu to paruje i, i, i nie ma czasu w ogóle, żeby to przez skórę przejść czy przez coś. Niesamowite w ogóle tam są warunki. A jednocześnie ci Indianie Navajo żyją tam bez dostępu do bieżącej wody. Najważniejszym meblem w ich hoganach, czyli tych glinianych szałasach, jest, są pojemniki z wodą.
To jest złoto ich, to jest ich najważniejszy surowiec. Natomiast w pewnym momencie było, pojawiła się czarna chmura i nad planem zdjęciowym zaczęło mocno lać. I porobiły się przedziwne efekty. No i oczywiście cała ekipa się pochowała pod namioty. A ja mówię, nie, kręcimy, bo my to wykorzystamy, to jest dar. No ale to nam burzy scenę, to to, to tamto. Nie, właśnie, że to jest dar, który dostaliśmy. Kręcimy. No i nakręciliśmy i znalazło to swoją drogę do filmu. Także mm, ja zawsze uważam, że te takie specyficzne momenty dużo dają.
To prawda i, i gra, gratuluję tego filmu, gratuluję też pomysłu z katapultą, bardzo mi się podoba.
Dziękuję bardzo.
Jestem też ciekaw, jaką drogą pan pójdzie dalej, czy już są plany kolejnego filmu.
No tak, ja już kręcę następny film. To się nazywa Brigitte Bardot Cudowna, więc to już jest... No jeszcze tam dokrętki mamy, ale już jest, jak to mówią w Ameryce, in the can, w puszce, już jest, już jest nakręcony.
No mam nadzieję, że już niedługo się doczekamy też właśnie tego filmu. Jak wspomniałem, gratuluję Doliny Bogów, bardzo się cieszę, że udało się ten film zrealizować i myślę, że będę do niego wracał, bo jest faktycznie o czym rozmyślać i jeszcze pewnie nieraz się spotkam z tym filmem.
No bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za rozmowę.